Dobra, panowie, ujęcie proszę. Bęc.
Byłem pełen obaw, co się wydarzy nam na tym planie. Czy nasi aktorzy będą na tyle odważni, czy na tyle skoncentrowani, skupieni, aby wykonać tę scenę samodzielnie. No i udało się genialnie, ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu, ponieważ tak jak i pan Michał Urbaniak, i pan Artur Żmijewski, pełen szacunek.
Będzie próba z ogniem, proszę Państwa, na miejsca.
Akcja!
Młody! Młody został siostry! Ja musiałem wyjść, musiałem! Chodź mi, kurwa, przynieś! Stop! Gasimy, gasimy. Po ujęciu gasimy!
Artur to jest niewiarygodna precyzja i fotogenia po prostu. To jest, yy, to jest, to jest człowiek po prostu, przy którym można z zamkniętymi oczami szwenkować kamerą. Jak raz zobaczysz próbę, to możesz powtarzać po prostu w nieskończoność. Precyzyjny, przygotowany, zawsze proponuje dużo rozwiązań inscenizacyjnych, także naprawdę fantastyczna współpraca, świetnie.
Ujęcie zaczyna się od tego, że ja podchodzę, czy ja tu już jestem i zeskakuję?
Podchodzisz.
Podchodzę, tak?
Tak.
Czyli to jest moment jakby, jakby w timingu, w timingu.
Wybiegł syn, wybiegł syn.
Czyli to jest tak, przynieś mi koc, kurwa, idę tu, tak, tu jestem, w tym miejscu, tak, Piotr?
Wybiegł. Tak. Tak.
Dawaj tu pas. Dawaj!